Bożena Sałacińska. Zapalona wędrowniczka, świetna modelka, a nawet czasem królowa. Z zawodu psychopedagog. Na rzecz seniorów działa od piętnastu lat.
Zawsze praca społeczna dawała mi wiele satysfakcji i cieszyło mnie to, że mam jakieś pomysły, które mogę, jestem w stanie zrealizować sama z koleżankami i te pomysły zostały przyjmowane pozytywnie.
Dzięki jej staraniom na Kazimierzowskim Uniwersytecie Trzeciego Wieku powstało aż trzydzieści sekcji. Jej dumą jest zespół wokalny E K G plus plus, kabaret Trzeci Oddech oraz zespół taneczny. Na uniwersytecie jest też sekcja historyczna. Nasza bohaterka wymyśliła happening, który jest organizowany w przeddzień imienin króla Kazimierza Wielkiego. Czasem sama gra królową.
Można naprawdę realizować swoje marzenia i pasje, a przede wszystkim, co najważniejsze, być z ludźmi i móc pracować dla ludzi. I to jest zawsze dla mnie takim nadrzędnym celem.
Pani Bożena chce, by seniorzy nie zostawali w tyle, jeśli chodzi o nowinki techniczne. Dlatego też angażuje się w działalność sekcji naukowych i komputerowych. Dawno odkryła też w sobie pasję do fotografowania. Wszystkich zdążyła już przyzwyczaić do tego, że z aparatem się nie rozstaje. Pani Bożena Sałacińska prowadzi kurs szybkiego czytania oraz treningi umysłu i łatwiejszego zapamiętywania. Jest inicjatorką Wojewódzkiej Olimpiady Wiedzy Obywatelskiej. Często organizuje wykłady i pogadanki o aktualnych sprawach, a także o kosmetykach i modzie. Razem z koleżankami wystąpiły w prawdziwym pokazie mody. Pani Bożena zabiega o to, żeby seniorzy doświadczali czegoś nowego i niecodziennego. Wspólnie z przyjaciółmi zagrali w serialu Prawo Agaty. Brała też udział w filmach reklamowych. Jak sama mówi, to wielka frajda, gdy dojrzały człowiek nie musi żyć życiem innych.
Dla mnie ważną informacją zwrotną jest uśmiech, który dostaję od koleżanek i kolegów i to jest piękne. I za to wszystkim dziękuję.